Dzień dobry wszystkim. Dziś trening przed pierwszą trzysetką. No już ładna pogoda. Aczkolwiek wiaterek już jest spory, południowo-wschodni. Także gołąbki będą miały ciężko. No starałem się wcześniej wyjechać, ale ech, trochę się schodzi. ósma trzydzieści osiem, siódma trzydzieści osiem, no za chwilkę wypuszczenie. I tak, no dzisiaj troszkę więcej gołębi. Tu kolegi gołębie wziąłem. Także tego, ale będę puszczał po, po tym, po klatce, góra w dwóch klatkach, bo pod wiatr będą lecieć, to przez druty będą miały ciężko się przebić. Także troszkę się zejdzie, no za chwilę wypuszczanie. Mam jakieś wyniki. A kategorię skończyliśmy teraz. Ciepła kartka. Po locie wyniki. No, niestety ja na ósmym miejscu, ale nie jest tak źle, no, gęsto siadły praktycznie. No, kolega Wiesiek tylko bardzo dobrze wybił się po locie, tak to wygląda. Gdzieś mi kartka uciekła. A poszło. I kategoria A zakończona również na, na ósmym miejscu, gdzie tu czołówka dosyć gęsto. No do pierwszego <clears throat> siedemnaście punktów. No, także jest, są jakieś możliwości. Aczkolwiek będzie ciężko. No dobra, za chwilę wypuszczam pierwsze turę. Myślę, że nie wiem, od samiczek zacznę chyba. Dobra, będę startował pierwsze samiczki. Mały ten. Pierwsze samiczki poszły. Kolegi i moje. Muszą trylować pod wiatr. siódma czterdzieści dwa gdzieś.
No ale niedobrze. Chcą się kierować trochę z wiatrem, a muszą pod wiatr piłować. No, ale nabierają. Kierunek łapią. Aczkolwiek bardziej, bardziej na południowy zachód ciągną. <clears throat> Muszą bardziej. O, teraz skręciły. Zniżyły się. No, dzisiaj muszą pod, po samej ziemi praktycznie będą lecieć. Choć to nie jest dobre rozwiązanie, zakręciły. Jakieś tam gołębia złapały chyba. No, jakby dwa gołębie jakieś tam. No niedobrze. Złapały dwa gołębie jakieś tam. No, muszą ciągnąć, bo jakieś cztery minutki, no żeby... No teraz powinny załapać. No, jeszcze zakręciły, no to cholery jedne. czterdzieści sześć, muszę walić drugie, no. Jeszcze dwie minuty. No, ale znów na zachód, kurde. No. Znów na zachód. Teraz zginęły trochę, ale bardziej tam, bardziej na, na słońce powinny iść tam prawie. A tu nie widać, no. czterdzieści pięć.
No i nie widać, trochę już te buraki duże są. No dobra, walę w następny. Taki manewr, trochę wyżej będą miały. Dobra, walę samce drugie. Poszły samce. No jest duży wiaterek, <clears throat> a samce zwali. No, muszą ciągnąć ostro. Już będą szukać samic, kurde. Też taki. Nie mają siły pod wiatr ciągnąć. Samice gdzieś tam zginęły. Tych nie widać. Jakoś tak. No, poszły bokiem na prosto gdzieś tam. czterdzieści siedem. pięćdziesiąt następne puszczę. No i nie widać. Ani żeby zakręciły, ani żeby się nie pojawiły się wcale, ale powinny... O, tu się pojawiły teraz. No, za to pole wylecą. Ale też na zachód, północ, południowy zachód, no nawet na zachód teraz centralnie. No. Ciekawe, czy to te samce. Och kurde, z wiatrem się im chce. No, no muszą tu zakręcać do mnie. No.
Pojawią się i idą chyba tutaj. No ale będą zaraz do mnie dolecą chyba. Powinny się pojawiać już u mnie tutaj, ale nie wychwytuję ich na razie. Gdzie one zginęły? No, szły w moim kierunku. Zakręciły znowu na zachód. Nie widać wcale. czterdzieści dziewięć. No gdzieś zginęły, no. No nie widać, tak zdawało się, że lecą do mnie. A one gdzieś tam z wiatrem, zamiast lecieć od razu do domu, bo jest późno. Za dziesięć walę samiczki. No to jakoś tam lepiej. Normalnie powinny tam pójść. Ostatnio tam szły. No te poszły dobrze, no. Te poszły tam. A tych gdzieś na zachód wypruły, no. O, tam się dopiero pojawiły. Teraz nisko idą. Nad ziemią. A tamte te już zginęły.
No, powypuszczałem teraz ten e, twoje i jedne, znaczy twoje sam, samice pierwsze poszły z moimi samicami, tam jedną grupką. No bardziej tak poszły na południowy, południowy zachód i zginęły. Później poszły samce twoje z moimi samcami tam częścioma. To te poszły na zachód, teraz się wróciły dopiero. No. I nisko szły. Te nie, no jeszcze dopiero puściłem dwie tury, no teraz moje samice puściłem jedne też, no to te poszły w kierunku, no dobrze poszły, no. Nie widzę ich, no, do tego. Gdzieś twoje poszły, za czterdzieści dwie po puściłem samice, czterdzieści sześć po samce puściłem. Do tego. Hmm. No tak, ale tak jakoś te nie za specjalnie mi się do, do poszły, z, no straciły z dziesięć minut ten. Za czym poszły na zachód, tutaj dopiero teraz się wracałeś, no cztery minuty po tym. Hmm. Hmm. No już teraz następne będę samice puszczał. Hmm. Hmm. Nie no, puszczałem z moimi, <laughs> nie, bo tam te, te co były. Także tego, no. Dobra, to ten. Hmm. No. Te klatki. No. Dobra, to dryndnij tam sobie. Dobra. No tak. Dobra, na razie. No te samiczki fajnie poszły. Dobra, puszczam dowieństwo samiczki. Siódma pięćdziesiąt trzy. No te też dobrze się tu udają. Lewą stroną. Tak jak i tamte. O, tamte nie widać, ale w lewo skręcają. No te za bardzo w lewo poszły. Znowuż na północ znowuż.
Te bardziej w lewo ich ściągło. pięćdziesiąt cztery. Teraz samczyki z wdowieństwa muszę wyczaić. Tu są. Tamte skręciły. Może będzie dobrze. Dobra, myślę, że ten pięćdziesiąt pięć jest. Jest pięćdziesiąt pięć. Puszczę wdowieństwo samczyki. Samochód jedzie, ale zdążę. Chodźcie. Ech, kurde, złapał się odruty jeden. Aż to Franca jedna. No. Ech, nie mogą się, kurde, na prosto iść tylko. Poszły samczyki, ale zarzuciło ich w lewo, w prawo. Bardziej w lewo. No ale podobnie jak te wcześniejsze, no najgorzej ta pierwsza z kolei tymi gołębiami, no co. Bardziej w prawo ich. No ale ona nauczone może bardziej, no tyle, że powinny iść bardziej na północ, no. Znaczy na, na w lewo, na wschód niż, niż na zachód. No te poszły też dobrze. Myślę, że mogę chyba następne puszczać. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem będą następne. Idą następne. Tym się uda. No, uda się zakręcić normalnie. No tak powinny wyskoczyć i iść. No. No te najładniej chyba poszły.
No, z poprzedniego lotu brakowało trochę, aczkolwiek słabo podolatywały. No siedmiu brakuje. Cztery na drugi dzień dotarły. Dwa na wieczór jeszcze i cztery na, na drugi dzień. Także siedmiu brakuje. No i nie widać, kurde, że nie, nie chcą ich przylatywać więcej. Cisza przy tym upale. Niby wiaterek południowy. Raczej powinny tam na południu być, także powinno coś tu ściągać. No dzisiaj może po burzach prędzej się ruszą. No. A są słabe, to tak jastrzębie trochę atakują, to boją się. No i poszły. Dobra, walę ostatnie, żeby się nie niecierpliwiły. Chodź tak. No te nie wyrobiły się tak samo. Ale minęły druty. No dobra, wszystkie puszczone. Na razie zbierać. No ale te też ciągną od razu w kierunku. No ale z dużą ilością to by była masakra, to by się kotłowały. No tutaj druty i tutaj druty. No niepotrzebnie te kurde linki tu są. No tamte o tyle średniego napięcia są daleko. Dosyć. No te poszły ładnie. O ósmej gdzieś. No siódma pięćdziesiąt dziewięć nawet. No dobra, no myślę, że te jakoś tam dolecą. W miarę galancie poszły. No nic, jadę do domu. Jestem w domu. No jeszcze teraz przyszły. No, staruszek przyszedł z jedenastego roku. Pierwsze przyszły pięćdziesiąt. Pierwszy ósma czterdzieści sześć, to tak samica pierwsza, później samce przyszły drugie, co wypuściłem, czterdzieści sześć kilka, później samice Różnie tutaj, tu już wdowieństwo. Także wdowieństwo szybko. Praktycznie wszystkie na raz. Teraz jedna samiczka tylko doleciała. Tu samice i samce z wdowieństwa praktycznie przyszły w tą godzinę równo. Ale tutaj najgorzej. Do dziewiątej. Zablokowało się. Do dziewiątej było osiemdziesiąt sztuk. No i teraz jeszcze. Także no, można się było spodziewać, że tak będą lecieć godzinę, ponad godzinkę. Aczkolwiek z wdowieństwa to leciały niecałą godzinę może. No, w sumie godzinę, bo tam pięćdziesiąt pięć, także no w normie w miarę, no troszkę brakuje. Tygrysa dzisiaj brakuje coś, nie widać go w zeszłym tygodniu w konkursie do zlotu. Teraz nie wyrobił się chyba. No także zobaczymy, no, czekam do lotu. W niedzielę ma się pogoda trochę zmienić. Schłodzić ma się, także będzie na pewno lot szybszy. No nic, pozdrawiam, dobry lot.